Okej, jestem z powrotem, wybaczcie. Harrison zobaczył obrazy Ackermana przed jego umieszczeniem w zakładzie dla umysłowo chorych. Według postanowionej przez śledczego tezy to właśnie owe obrazy były motywem zbrodni. Harrison nazwał je niepokojącymi i wyjątkowo sugestywnymi wytworami chorego umysłu. Obrazów, które Ackerman namalował podczas swego długiego pobytu w zakładzie, nie można było w ten sposób określić. Harrison był pewien, że nie widział wszystkich obrazów Ackermana, szczególnie tego, który podobno namalował tuż przed śmiercią. Komentarz. Według notatki dotyczącej dołączonej do akt w lutym 2003 roku, Harrison rzekomo przekazał zeznania Herberta Ackermana niejakiemu Emilowi Zarkowikowi. Zarkowiczkowi? Nie wiem, jak to czytać tak naprawdę. Zarkowikowi, tak mi się wydaje. Dziennikarz ów twierdził, że prowadzi zaawansowane prace nad biografią Herberta Ackermana. Pomimo wszelkich przejawów świadczących o prawdziwości jego słów, dziennikarz ten zabrał dokumenty i już nie wrócił.
Zarkovic. I know that name.
Zarkowik, no.
Where have I heard it before?
Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że tyle czytania nie będzie. No cholera jasna. Coś było? Telefon. Znów spojrzeć, spojrzeć. Hu! Hup, hup, hup.
A newspaper article dated March 19th, 1956. It recounts the arrest of a suspect in the LA murders.
Czytamy, tak? No pewnie. Hu! A, przynajmniej mało. <laughs> Wycinek zachowany przez Harrisona. Wycinek z gazety 19 marca 1956 roku. Artykuł z gazety Los Angeles Tribune opisuje aresztowanie Harolda Perrina. Patrz zdjęcie na następnej stronie. No właśnie, przed chwilą pykałem. No właśnie, wygląda takiego psychicznego. Nie no, żartuję. Który rzekomo jest rzeźnikiem z Los Angeles odpowiedzialnym za 5 morderstw na przestrzeni ostatnich miesięcy. Ofiarami były we wszystkich przypadkach młode prostytutki, a ich ciała zostały bestialsko okaleczone. Nie lubię takich rzeczach czytać. Aresztowania dokonał śledczy Michael Harrison. Prowadził on obserwację Perrina i zaskoczył go właśnie, kiedy właśnie zamierzał dopaść kolejną młodą ladacznicę. Mogli zapisać ofiarę po prostu. Harold Perrin jest obecnie przesłuchiwany przez śledczego Harrisona, który następnie wygłosił oświadczenie dla prasy, aby poinformować opinię publiczną o wynikach śledztwa. Na koniec artykułu dziennikarz dokonał porównania ze śmiercią Elizabeth Ann Short, którą zamordowano 9 lat wcześniej. Zbrodnie popełnione przez rzeźnika z Los Angeles są równie bestialskie co morderstwo Czarnej Dali. Czyżby sprawy te były ze sobą powiązane? Połączone, proszę.
I doubt there's a connection between the two cases. Another idiot journalist greedy for a story.
Chyba tyle. Okej. O, na smartfonie nieprzeczytana wiadomość.
Zapiszę sobie. Zawsze grając w przygodówkę należy mieć papierek, kawał papieru i którego ja nie mam, i długopis. Albo zeszyt najlepiej by było też mieć jakiś. O, jest, okej, mam. Zapisz sobie ten kod. 9, 6, duże H, małe a, nawias, zamknięty, 7, duże M, małe n. Ok. Potrzebuję laptopa. A, tak można, okej. Mam nadzieję, że tyle czytania nie będzie. Nie lubię czytać na komputerze, strasznie nie lubię. Nie, to chciałem oddalić tutaj. A, okej. Ona sama będzie to podłączać?
Power outlet.
Aha, pff. Rozumiem, że to jest <laughs> pierwsza zagadka, muszę użyć o tego. Cześć. Podłączone? Podłączone, okej. No, to tak jest. Akredytacja, poziom trzeci. Nazwisko Perrin, imiona Harold William George, pseudonim rzeźnik z Los Angeles, płeć mężczyzna, narodowość amerykańska. Nie będę tego wszystkiego czytać. Zarzuty 5. No to przed chwilą to czytaliśmy, wszystko było dobrze. Mark Ackerman, to mnie też ciekawi. Plik usunięty.
The file was destroyed in the 30s because of the deal the FBI made with Herbert Ackerman. Just think, it was the era of the Untouchables.
Untouchables. Jak pogaduchą. Gramy w pasjansa. Nie no, dobra. Ojej. Fundacja Labirynt jest to organizacja pożytku publicznego, której misja polega na ochronie i promocji sztuki. Celem Fundacji Labirynt jest ochrona dzieł sztuki i promocja młodych artystów. Do zadań fundacji zaliczają się m.in. organizacja wernisaży, renowacja starych obrazów, przyznawanie stypendiów i udzielenie wsparcia finansowego, pozyskiwanie dzieł sztuki na rzecz publicznej ekspozycji i zapewnianie pomocy prawnej oraz wycen artystom.
Fundacja Labirynt została założona w 1961 roku przez Beatrice Allen dzięki ofiarności pana Herberta Ackermana, gubernatora stanu Kalifornia i wieloletniego wielbiciela sztuki. Fundacja przestrzega zasad poufności danych artystów i gwarantuje im prawa do wykonywanych dzieł. Prawa autorskie, majątkowe, pokrewne i tak dalej. Zarząd spotyka się dorocznie w siedzibie fundacji w Nowym Jorku. W razie pytań zapraszamy do wypełnienia formularza kontaktowego znajdującego się na naszej stronie internetowej. Nie wiem, co ci to pomogło.
Herbert Ackerman, an art lover? And this Beatrice Allen? I must find out more about her.
A czyli teraz może baza danych i wyszukamy tą Allen. O! Brak wyników? Patrice Allen. No nie wierzę! Wszystko wykasowali? Ale baza danych FBI, nie? Wszystko wykasowane. No dobra. Herbert Ackerman. Czy ja muszę czytać o Herbercie Ackermanie? No dobra, Herbert Ackerman. Urodzony w Chicago w bogatej i uwikłanej politycznie rodzinie, Herbert Clark Ackerman od wczesnych lat młodzieńczych przejawiał cechy przywódcze. Będąc jedynakiem, stracił rodziców w wieku 12 lat. Zamieszkał wówczas ze swym wujem w stanie Oregon. Był zatrudniony w przedsiębiorstwie swojego wuja, a następnie wysłany na Uniwersytet Stanforda. Stanford powinno się mówić po prostu? Gdzie zdobył tytuł magistra inżyniera. W 1905 roku poślubił córkę bankiera z San Francisco. Rok później urodził mu się syn Mark. Żona Herberta zginęła w trzęsieniu ziemi, które zniszczyło San Francisco. 9 lat później Herbert ponownie się ożenił, tym razem z młodą Francuską. Młodą Francuską Herbert często pracował młodą Francuską, kropka. Herbert często pracował za granicą. Wybuch I wojny światowej zaskoczył go, kiedy przebywał w Anglii. Później stopniowo porzucał pracę inżyniera na rzecz kariery dyplomatycznej. <clears throat> Przez ponad 10 lat pełnił różne funkcje w placówkach dyplomatycznych, wożąc ze sobą syna do różnych krajów w Europie i Azji. Pod koniec 1929 roku powrócił do Stanów Zjednoczonych i przez jakiś czas mieszkał w Chicago. 3 lata później przeniósł się do Los Angeles, gdzie ostatecznie osiadł na stałe. To właśnie w stanie Kalifornia jego kariera polityczna rozwinęła się na dobre. W 1949 roku został wybrany na gubernatora stanu Kalifornia, zaś w 1953 roku ponownie wygrał wybory. Zmarł na raka w Los Angeles rok po zakończeniu drugiej kadencji. I tu mamy jego piękną buzię. W ogóle powiedzcie mi wy, czy chcecie, żebym czytał te wszystkie notatki, czy po prostu mam zostawić, żebyście sobie sami czytali. To byłoby bardzo pomocne z waszej strony, dziękuję z góry, jeżeli <laughs> mi podpowiecie. Beatrice Allen. No to jest o Beatrice Allen w internecie, a nie ma w bazie danych. Beatrice Allen, założycielka i prezes Fundacji Labirynt, urodziła się w 1912 roku w San Diego. Jej ojcem był lekarz, a matka muzykiem.
Tfu, jej ojcem był lekarz. Jej ojciec był lekarzem, a matka muzykiem. Coś mi tak zgrzytało. Po matce odziedziczyła dobry smak i szacunek dla różnorakich przejawów sztuki. Pasja ta towarzyszyła jej do końca życia. Po nauce w szkole pielęgniarstwa pracowała w kilku państwowych szpitalach, aż w końcu znalazła pracę w Bromden Institute, prywatnej klinice zajmującej się osobami psychicznie chorymi. Pracowała tam przez ponad 20 lat, wyróżniając się profesjonalizmem i silnym poczuciem empatii wobec pacjentów. Kiedy została asystentką ordynatora szpitala, wprowadziła program leczenia oparty na zajęciach artystycznych. A to też to jest bardzo sławne. Często się widzi w filmach, jeżeli jest jakaś placówka właśnie opieki nad chorymi psychicznie, to często jest taka duża sala z płótnami. To akurat jest dość normalne. Kiedy została artystycznych, w 1956 roku Beatrice Allen opuściła klinikę i całkowicie poświęciła się sztuce. W 1958 roku ogłoszono ją jednak spadkobierczynią majątku po gubernatorze Ackermanie. Lwią część majątku zainwestowała w dzieła sztuki, a kilka lat później stworzyła fundację Labirynt, którą prowadziła aż do śmierci. Beatrice miała syna, z którym relacje nie układały jej się najlepiej. W 1985 roku syn jej zginął w wypadku samochodowym, a Beatrice została prawnym opiekunem jej wnuka, dzięki któremu zaznała w ostatnich latach życia szczęścia i ciepła rodzinnego. Beatrice Allen zmarła w Nowym Jorku 2002 roku. Jej olbrzymia kolekcja dzieł sztuki jest obecnie zarządzana przez fundację. Mamy jej tutaj bujaczek.
Beatrice Allen is the woman painted by Ackerman on one of his paintings. I'm sure of that. I need more info. Her son may be another interesting lead to follow, but I'd need his full name.
Kurde, strasznie mi się nie podoba ten moment. Naprawdę. Nie podoba mi się. Emil Zarkowik, tak? Węgierski malarz urodzony w 1862 roku zmarł w 1904. Zarkowik był dość tajemniczą postacią, znany w kręgach twórczych także jako uzdolniony pianista. Ze względu na bladą cerę i kościste rysy został nazwany przez Franka Liszta białopalczastym pianistą. Był przedstawicielem węgierskiej szkoły symbolistów. W jego pracach dominują mroczne motywy, obraz Śmierć i młoda dziewczyna jest uznawany za jego arcydzieło.
That painter's been dead a long time. The journalist must have given a false name.
Tu będzie dużo, tak czuję. Tylko u nas wystawa obrazów galerii. Galeria Valdez z Chicago po raz pierwszy udostępnia wam, udostępnia odwiedzającym dzieła Marka Ackermana. Mark Ackerman to mało znany amerykański malarz, jednak jego obrazy... Zobaczcie.
Jednak jego obrazy są ze wszech miar niezwykłe, cechują je bogactwo i niepokój, a ich niuansowość jest idealną ilustracją zdolności i interaktywności związku artysty z jego dziełem. Przedstawione na następnej stronie malowidło nosi tytuł Most nad wzburzoną wodą. Został namalowany w 1929 roku. Fragment z katalogu wystawy. Kobieta na pierwszym planie jest najwyraźniej zaniepokojona. Patrzy się prosto na nas, jednak zdaje się nie być świadoma poruszenia wokół niej. Niebo, które zwykle jest symbolem wolności i przestrzeni, jest na obrazie przytłaczające i skłębione. Wystawa Ackermana w Valdez Gallery będzie otwarta od 31 stycznia. Tak, pamiętam, most nad wzburzoną wodą, to pamiętam zdjęcie. Znaczy ten obraz, Jezus Maria, Jerzy, ogarnij się. Czytać nie umiesz. Musimy poszukać czegoś chyba jeszcze w FBI. Patrice Allen. Nie, to brak. Harold... <laughs> Harolda mieliśmy, to są, to już wszystko poczytane. Edward Kelly. Henry Allen? O, jest, Henry Allen. Mam przewinę. Komentarz. Allen żył w związku partnerskim z Marią Angeliką Valdez, która zginęła wraz z nim w wypadku w maju 1985 roku. Allen i Valdez mieli syna o imieniu Richard. A to chyba właśnie jest jej ukochany, tak?
A son named Richard. Shit, that can't be true. This can't be a coincidence.
I'm not here at the moment, but you can leave a message.
I bet.
Jesus Christ, Richard. If you're that nurse's grandson, why didn't you ever tell me? I have to get back to Chicago right away and get to the bottom of this.
To co, już po Los Angeles? Wracasz do Chicago? No odbierz. A, uff. Myślałem, że coś się zawiesiło. Jackman, 22 października 2008 roku, 21:50.
Hello?
Vic, it's me. Is this a bad time?
Claire, I fell asleep in front of the TV. What time is it?
Almost 10 p.m. Sorry to wake you. Do you want me to call you back tomorrow?
No, I was having a nightmare anyway. As soon as I fall asleep, I relive the same old stories.
Still having nightmares about the Chicago killer? Vic, you have to stop thinking about all that. It happened almost 4 years ago.
Tell that to my subconscious.
Were you calling me about the case?
I have the results of Ellen Dunnigan's preliminary autopsy.
Let me guess. The killer left no trace.
Absolutely nothing. The body was carefully cleaned of any clue that could have led us to the killer. The modus operandi seems identical to the other victims. Various wounds meant to inflict pain, then a bullet wound causing death.
Good Lord. It's been going on for almost 3 years and this asshole still hasn't made a single mistake.
Are you going to be in Maine for a while?
I still have to question a few possible witnesses. Garrus wants this by the book, but I doubt it'll turn up anything.
Oh, yes, your new partner. Fresh out of Quantico.
I gotta go, Claire. Hernandez is up to her old tricks on the news again.
Okay, I'll call you if I have anything new. Take care of yourself.
The horribly tortured body of Ellen Dunnigan was found this morning. The body was discovered on the side of Route 201, less than a mile outside of the small town of Jackman, Maine. The young woman, a Houlton native, had disappeared on September 22nd. The modus operandi removes any ambiguity over the killer's identity. This is without a doubt the latest chapter in the heinous rampage of the East Coast Killer. As with the previous murders, the killer filmed the suffering which he inflicted on his victim. He then sent DVDs of the footage to the authorities and the media.
O rany.
The FBI has refused any comment in the wake of this new crime. Special Agent McPherson, who has been on the case from the beginning, seems completely incapable of making any headway whatsoever in this case. How many innocent victims will have to die before the killer is stopped? It's a legitimate question, given the investigators' utter lack of results. This is Paloma Hernandez for 5 TV.
Głupia suka.
So, just like that, I'm completely overwhelmed? What a bitch.
Dokładnie. Znaczy chciałem było mówić, że opus operandi to jest sposób działania. A nie chciałem <laughs> przerywać dialogu.
McPherson.
This is Paloma Hernandez. Do you remember me, Agent McPherson?
Unfortunately, yes. I just saw your mug on TV. One doesn't forget that kind of trauma.
Very funny. Listen, I know you don't like my work, but I don't have anything against you personally. I also have people to answer to, and the competition is fierce.
Aw, you're breaking my heart, Hernandez. Switch careers. The FBI is hiring.
I'm not calling to apologize. I have a proposal for you. Can you meet me at the Bishop Motel in Jackman for a chat?
Right. You want me to join your TV games. I'm afraid I'm going to have to decline your offer.
I'm in touch with an informant. He has discovered certain information about the killer. I'm ready to divulge it if you agree to give me exclusive access to the FBI investigation. That way, we'd be working together instead of being at loggerheads. What do you say?
Are you serious? You've been making my life hell since this case started, but now you want us to be best friends forever because suddenly it suits your purposes? If you got information on the killer, then give it to me. No conditions. If you conceal evidence or hinder our investigation in any way, I can guarantee you a stint in the slammer. Night, Hernandez.
You go, girl. Rany Boga.
I hate being hung up on.
Vic McPherson, please leave a message after the beep.
End of recording. To hear your message again, please press pound.
Fuh.
The star of my next film is finally awake. Welcome to my humble abode, Miss Hernandez.
Teraz nie ugram? Dom mordercy, 23 października 2008 roku, 22.
You must feel a little lost. Don't worry. I'm going to take good care of you.
Please. I'm begging you. Let me go. I won't tell anyone what's happened.
You're right about that hot stuff. I went to a lot of trouble to get you here, and now you'd like me to give up all my lovely plans? You know me well enough to know that I take everything to its proper finish, and sometimes even a little beyond that.
Obiecuję.
Do you recognize this place? This is where the actresses immortalized in my videos made their debuts and bid their adieus. I love this room. It holds so many delicious memories. Well, <laughs> for me at least.
Listen, I don't know what you intend to do. Maybe we can make a deal?
I doubt that. I want to do away with those who are tracking me. Their interference doesn't amuse me anymore. You are one of those people, Hernandez. You're the one who dubbed me the East Coast Killer. It's time you understand what really lies behind those meaningless words. I know who your informant is. The former FBI agent, James Hawker. He's going to die, just like you. Of course, I'll be much quicker with him. He doesn't have your charm. I have to leave you for the moment. I have a few things to arrange to take care of your friend Hawker. See you very soon, gorgeous.
Spodziewałem się zupełnie czegoś innego.
Don't panic. I have to get out of here or find a way to call for help.
Dobrze, rozumiem, że przejęliśmy kontrolę nad nią teraz. Nie, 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 nie chcę zapisać jednym a drugim, tylko wolne. Będę zapisywać. Okej, gra jest zapisana. Spodziewałem się zupełnie innego zachowania tego mordercy, no ale robi się ciekawiej, szczerze mówiąc, coraz bardziej. Nie spodziewałem się, że zmienimy postać gry. Znaczy, w jedynce też zmienialiśmy na tego Gustawa McPhersona, ale tutaj na te... Nie wiedziałem, że będzie ta... Nie wiedziałem, że druga postać będzie właśnie grywalna, ta dziennikarka. No dobrze, jak na razie zakończę nagrywanie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i pamiętajcie mi napisać, czy chcecie, żebym czytał wam wszystkie notatki, czy po prostu zostawić na chwilę, wy sobie przeczytacie.
Rozumiecie, o co chodzi. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem w Still Life 2. Siemanko!